Czy zauważyłeś, że niektóre kobiety wydają się cię całkowicie ignorować, nawet gdy robisz wszystko jak należy? Jakby istniał jakiś tajny kod, którego nie potrafisz rozszyfrować? Posłuchaj tego. Ponad 100 lat temu Freud odkrył mapę umysłu, która dokładnie wyjaśnia, jak działa kobieca atrakcyjność, a 97% mężczyzn wciąż ignoruje te fundamentalne odkrycia. Jesteś o krok od dołączenia do elitarnej grupy tych 3%, którzy naprawdę rozumieją. Wiesz, w czym tkwi problem? Próbujesz wszystkiego. Wysyłasz wiadomości, zapraszasz na randki, starasz się być miły. Ale wygląda na to, że istnieje niewidzialna bariera między tobą a kobietami, które cię interesują. To jakby mówić różnymi językami. I co gorsza? Ten brak połączenia podkopuje twoją pewność siebie właśnie teraz. Za każdym razem, gdy jesteś ignorowany, za każdym razem, gdy słyszysz nie, czujesz, że jesteś o krok w tyle. I rzeczywiście tak jest. Ale to nie twoja wina. Nikt nie nauczył cię prawdziwej psychologii stojącej za kobiecą atrakcyjnością. Tej, którą Freud zmapował i którą niewielu mężczyzn świadomie stosuje dzisiaj. Pomyśl o kobiecym umyśle jak o górze lodowej. Widzisz tylko 3% na powierzchni. To uśmiechy, słowa, oczywiste gesty. Ale 97% tego, co naprawdę ważne, jest zanurzone w głębinach nieświadomości. A Freud dał nam sonar do nawigowania po tych głębokich wodach. Czy jesteś gotów odkryć? Studiowałem dzieło Freuda zastosowane do dynamiki społecznej przez ponad 10 lat. A to, co odkryłem, całkowicie zmieni twój sposób interakcji z kobietami. Pamiętaj o tym. Kobieca nieświadomość ma swój własny język. Pokażę ci 5 fundamentalnych filarów, które odkrył Freud. Każdy z nich to klucz do odblokowania różnych poziomów atrakcyjności i połączenia. Przygotuj się. Filar numer 1. Odsłanianie kobiecej nieświadomości. Kobiety szukają czegoś, czego same nie potrafią w pełni wyjaśnić. To pragnienie, które pochodzi z głębokich warstw psychiki, ukształtowane przez doświadczenia, wspomnienia i prymitywne instynkty. Freud nazywał to ukrytym pragnieniem. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z piękną kobietą. Śmieje się, z twoich żartów wydaje się zainteresowana, ale coś nie łączy. Wiesz dlaczego? Ponieważ rozmawiasz tylko z jej świadomym ego. Sekret tkwi w rezonowaniu z nieświadomymi pragnieniami. Tymi, o których ona nawet nie wie, że je ma. Jak to zrobić? Poprzez specyficzne psychologiczne wyzwalacze, których cię nauczę. Czy to ma dla ciebie sens? Filar numer 2. Siła projekcji i przeniesienia. To jest niezwykle rzadkie. Prawie nikt nie zauważa, jak działa projekcja psychologiczna w atrakcyjności. Każda kobieta rzutuje na ciebie cechy oparte na swoich przeszłych doświadczeniach, zwłaszcza z ważnymi męskimi postaciami w jej życiu.
Ojciec, pierwsza miłość, a nawet postacie z filmów. Nie jesteś tylko sobą w jej umyśle. Jesteś płótnem, na które rzutuje swoje oczekiwania, lęki i pragnienia. A kiedy to zrozumiesz, możesz się tak ustawić, aby te projekcje działały na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Chcesz praktyczny przykład? Jeśli miała nieobecnego ojca, podświadomie szuka stabilności i obecności. Jeśli miała kontrolującego ojca, szuka wolności i przestrzeni. Musisz szybko zidentyfikować te wzorce. To jak mieć włączony wewnętrzny radar. Czujesz moc tego? Filar numer 3. Opanowanie id, ego i superego w interakcji. Teraz przejdźmy do rdzenia zastosowanej teorii freudowskiej, triady osobowości. Jej id chce przyjemności, przygody, ekscytacji. To zwierzęca, instynktowna część. Ego szuka rzeczywistości, prawdziwego połączenia, kompatybilności. Superego ocenia moralność, wartości, osąd społeczny. Musisz rozmawiać z wszystkimi trzema. Większość mężczyzn popełnia błąd, skupiając się tylko na jednym. Albo są zbyt seksualni, tylko id, albo zbyt przyjacielscy, tylko ego, albo zbyt poprawni, tylko superego. Sekret tkwi w dynamicznej równowadze. W jednym momencie budzisz jej pragnienie odważną sugestią, w innym pokazujesz wrażliwość i prawdziwe połączenie. I nadal demonstrujesz solidne wartości, gdy jest to potrzebne. To psychologiczny taniec. Zwróć uwagę, kobiety są mistrzyniami w wykrywaniu niespójności. Jeśli zbyt mocno naciskasz w jednym kierunku, jej wewnętrzny alarm się włącza. Czy już to czułeś? Filar numer 4. Tajemny język pragnienia. Freud odkrył, że kobiece pragnienie komunikuje się poprzez subtelne sygnały, mikroekspresje, wybór słów, pauzy w mowie. Badania pokazują, że 93% kobiecej komunikacji dotyczącej atrakcyjności jest niewerbalna. Ale to nie tylko język ciała, to coś głębszego. To przejęzyczenia, które studiował Freud. Te momenty, gdy nieświadomość wycieka na powierzchnię. Kiedy dotyka swoich włosów, rozmawiając z tobą, kiedy wybiera pewne słowa o podwójnym znaczeniu, kiedy jej oczy mówią tak, podczas gdy usta mówią może. To okruszki z jej nieświadomości, które cię prowadzą. Musisz nauczyć się czytać te sygnały. Dam ci prosty schemat. Obserwuj trzy rzeczy. Fizyczną bliskość, czy się zbliża, czy oddala, lustrzane odbicie, czy kopiuje twoje gesty i zaangażowanie emocjonalne, czy zadaje ci pytania o ciebie. Te trzy elementy tworzą GPS atrakcyjności. Złapałeś, jakie to ważne? Filar numer 5. Pokonywanie własnych kompleksów. To jest najważniejsze i to, z czym niewielu mężczyzn się mierzy.
Twoje własne nerwice i kompleksy sabotują twoje podboje właśnie teraz. Freud nazywał to przymusem powtarzania. Powtarzasz te same błędy, ponieważ twoja nieświadomość jest do tego zaprogramowana. Strach przed odrzuceniem, kompleks niższości, potrzeba aprobaty. Wszystko to wycieka w twojej interakcji, a kobiety czują ten zapach niepewności na kilometr. Ale spokojnie, nie chodzi o udawanie pewności siebie. Chodzi o zrozumienie źródła tych kompleksów i świadome ich neutralizowanie. Kiedy to robisz, twoja energia całkowicie się zmienia. One natychmiast zauważają różnicę. Pamiętaj, atrakcyjność to energia psychiczna. Kiedy twoja energia jest czysta, bez zakłóceń, nierozwiązanych kompleksów, stajesz się magnetyczny. Czy to do ciebie przemawia? Teraz dam ci kompletny schemat. Freudowską triadę atrakcyjności, o której wspomniałem wcześniej. Pierwszy element ID, nieświadome pragnienie. Musisz nauczyć się identyfikować i rezonować z jej najgłębszymi pragnieniami. Nie chodzi tu o manipulację. Chodzi o prawdziwe zestrojenie z tym, czego ona naprawdę chce, nawet nie wiedząc o tym. Jak to zrobić? Poprzez historie, które budzą pierwotne emocje, przygodę, tajemnicę, odrobinę kontrolowanego niebezpieczeństwa. Jej id chce czuć, nie myśleć. Drugi element, ego, świadoma autentyczność. Tutaj projektujesz pewną siebie i prawdziwą wersję siebie. Ale uwaga, prawdziwe nie oznacza pokazywania wszystkich swoich słabości od razu. Oznacza bycie spójnym między tym, co mówisz, a tym, co robisz. Jej ego zawsze testuje twoją autentyczność. Zadaje pozornie niewinne pytania, które są przebranymi testami. Twoja konsekwencja w odpowiedziach i działaniach buduje lub niszczy atrakcyjność na tym poziomie. Trzeci element, superego, granice i wartości. To jest jej strażnik moralny. I twój również. Szanowanie granic nie jest słabością, to demonstracja kontrolowanej siły. Jej superego musi cię zaakceptować, aby połączenie było trwałe. Ale uważaj na przesadę. Zbyt duży szacunek zabija napięcie seksualne. Zbyt duży brak szacunku włącza jej alarmy bezpieczeństwa. Równowaga polega na pokazaniu, że masz solidne wartości, ale nie jesteś święty. Teraz pozwól, że zdradzę ci pewien sekret. Większość mężczyzn próbuje technik i gotowych fraz. To jest praca na powierzchni. Kiedy rozumiesz głęboką psychologię, nie potrzebujesz scenariuszy. Rozmowa płynie naturalnie. Wyobraź sobie taką scenę. Jesteś w ruchliwej kawiarni. Zapach świeżej kawy wypełnia powietrze. Widzisz kobietę, która wzbudza twoje zainteresowanie. Czyta książkę, całkowicie pochłonięta. W przeszłości czułbyś to znajome zdenerwowanie. Ale teraz jest inaczej. Obserwujesz sygnały z jej nieświadomości. Sposób, w jaki trzyma filiżankę, lekko pochyloną do przodu postawę, Mały uśmiech, gdy przewraca stronę. Zbliżasz się z krystaliczną jasnością. Nie dlatego, że masz zapamiętaną frazę, ale dlatego, że rozumiesz idealny psychologiczny moment na stworzenie połączenia. Wiesz dokładnie, jaką energię projektować w tej chwili. Ten uśmiech podczas czytania, pozwól, że zgadnę, to albo bardzo dobra powieść, albo bardzo zła książka z dowcipami. Proste, ale trafne. Właśnie zademonstrowałeś spostrzegawczość, zauważyłeś jej uśmiech, humor, stworzyłeś lekkość i prawdziwe zainteresowanie tym, co czyta. Trzy poziomy psychologiczne aktywowane w jednym zdaniu. Ona się śmieje i odpowiada. Rozmowa płynie. Widzisz, jakie to inne, ale wiem, co możesz myśleć. Freud to przeszłość, to się dzisiaj nie stosuje. Pozwól, że ci coś powiem. Ludzka psychika i jej najgłębsze pragnienia są ponadczasowe. Zmieniła się powierzchnia, nie struktura. Instagram, Tinder, WhatsApp to tylko nowe kanały dla tych samych psychologicznych wzorców. Dzisiejsza kobieca nieświadomość ma te same mechanizmy, co nieświadomość sprzed 100 lat. Różnica polega na tym, że teraz możesz zastosować tę wiedzę w nowoczesny i praktyczny sposób. Bez psychoanalitycznego żargonu, bez kozetki, tylko realne rezultaty w twoich codziennych interakcjach. Zwróć na to uwagę teraz. Ta wiedza jest rzadka, właściwie ultra rzadka. Większość mężczyzn będzie się miotać, próbując zgadnąć, czego chcą kobiety, używając powierzchownych technik, które działają w 3% przypadków. Masz dostęp do pełnej mapy, ale wiedza bez działania jest bezużyteczna. Musisz zacząć obserwować te wzorce w swoich następnych interakcjach, zauważać sygnały nieświadomości, równoważyć triadę, czytać tajemny język. Im więcej ćwiczysz, tym bardziej naturalne się to staje. To jak nauka jazdy. Na początku myślisz o każdym ruchu, potem wszystko płynie automatycznie. Twój wewnętrzny radar na kobiecą atrakcyjność stanie się instynktowny. Pamiętaj o górze lodowej. Teraz masz sonar do nawigowania po głębinach. Nie trać więcej czasu na powierzchni, gdzie 97% mężczyzn pozostaje uwięzionych. Skarb prawdziwej więzi znajduje się w głębokich warstwach. Niektóre kobiety natychmiast zarezonują z twoją nową energią. Inne będą potrzebować więcej czasu, aby zauważyć zmianę. Ale wszystkie poczują, że jest w tobie coś innego, coś, czego nie potrafią wyjaśnić, ale co głęboko je przyciąga. To moc nieświadomości rozpoznającej nieświadomość. Dam ci ostatnią potężną wskazówkę. Freud odkrył, że najsilniejsza atrakcyjność pojawia się, gdy aktywujemy to, co nazywał przymusem kompletności. Każda kobieta podświadomie szuka tego, czego jej brakuje. Jeśli jest zbyt racjonalna, szuka emocji. Jeśli jest zbyt emocjonalna, szuka stabilności.
Jeśli jest zbyt niezależna, szuka połączenia. Jeśli jest zbyt zależna, szuka wolności. Musisz zidentyfikować, czego jej brakuje i być tym uzupełnieniem. Nie chodzi o udawanie kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o podkreślanie autentycznych aspektów ciebie, które uzupełniają jej nieświadome potrzeby. To taniec biegunowości. Chcesz wiedzieć coś fascynującego? Kiedy opanujesz te zasady, nie musisz już zdobywać w tradycyjnym sensie. Kobiety czują się naturalnie przyciągane, ponieważ rezonujesz z głębokimi warstwami ich psychiki. Stajesz się mężczyzną, którego szukają, nie wiedząc o tym. Ale oto ważne ostrzeżenie. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Wykorzystaj tę wiedzę do tworzenia prawdziwych połączeń, a nie do manipulowania czy ranienia. Psychologiczna karma jest prawdziwa. Kiedy używasz głębokiej psychologii dla dobra, tworzysz niesamowite relacje. Kiedy używasz jej dla zła, przyciągasz kobiety o tych samych mrocznych intencjach. Freud również to odkrył. Wybierz mądrze. Teraz masz dwie opcje. Kontynuować robienie tego, co zawsze robiłeś, oczekując innych rezultatów. Albo zastosować te freudowskie zasady i dołączyć do grupy tych 3%, którzy naprawdę rozumieją. Wybór należy do ciebie. Ale nie zwlekaj z decyzją. Każdy dzień, który mija bez tej wiedzy, to stracony dzień głębokich połączeń, które mógłbyś tworzyć. Niesamowite kobiety, które mógłbyś przyciągać. Mapa jest teraz w twoich rękach. To jest klucz, którego 97% mężczyzn nigdy nie znajdzie. Nie dlatego, że nie jest dostępny, ale dlatego, że wolą pozostać na powierzchni, używając płytkich technik, które nie działają. Ty jesteś inny. Dotarłeś aż tutaj, przyswoiłeś tę rzadką wiedzę. Teraz czas na działanie. Zacznij obserwować wzorce, których cię nauczyłem w swoich następnych interakcjach. Ćwicz czytanie nieświadomości. Rozwiń swój wewnętrzny radar. A zanim zapomnę, polub ten film już teraz. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek. Zrób to teraz, zanim zapomnisz, bo będę nadal dostarczał takie spostrzeżenia. Spostrzeżenia, które zmienią twoje życie miłosne. Zawsze pamiętaj o górze lodowej. Masz teraz sonar do nawigowania po głębinach kobiecej nieświadomości. Używaj go mądrze, twórz głębokie połączenia i dołącz do elitarnej grupy tych 3%. Sekret Freuda jest teraz twój.